Specjalizuję się w rock'n'rollu, boogie-woogie, tańcach swingowych, ale oprócz tego wszystko daję, tak.
Wpłynęło to, czym się zajmujesz, na to, jak się ubierasz, czy nie?
To znaczy akurat może tak na modę codzienną niekoniecznie, bo jakbym miał się ubierać tak w stylu, w którym jak występuję, no to by było raczej dziwnie to by wyglądało, więc no tak akurat teraz bardziej na plażowicza szalonego się ubrałem.
A gdzie szukasz ubrań? W sklepach, w internecie?
Najczęściej w lumpach. Najczęściej właśnie dzisiaj, tak jakby jak teraz spojrzałem, to wszystko mam z lumpa. W internecie to tylko jeżeli... W internecie szukam ubrań tylko jeżeli mam coś co konkretnego znaleźć, tak? Że wymyślę sobie, że chcę na przykład takie konkretnie buty i szukam, czy są rzeczywiście w internecie tego typu właśnie rzeczy. Na Targowej jest bardzo dużo lumpeksów i tam często bywam, a też na Świętokrzyskiej są dwa takie duże lumpeksy, których polecam. Nie są najtańsze, ale zawsze jest tak, że ja na przykład mam coś tak ostatnio byłem i mówiłem sobie, muszę tylko kupić sobie bluzę. I już wszedłem i już z daleka się na mnie patrzyła ta bluza, więc już tylko wszedłem, pszt, moja.
Czy faceci w Polsce umieją się ubrać, czy nie?
To jest temat rzeka, że tak powiem, bo jest tak, że są miejsca, na przykład, nie wiem, powiedzmy jak centrum, tak? Jak się chodzi po centrum, to widać, że dużo więcej ludzi chodzi dobrze ubranych. No, tak na przykład ja mieszkam na przykład na Targówku i no tam czuję się czasem najpiękniejszym chłopakiem w okolicy, że tak powiem, a na pewno jednym z lepiej ubranych, aczkolwiek no to jest tak, że no już jest coraz lepiej, trzeba przyznać. No jest coś takiego, że no im, no nie umówmy się, tak, centrum, lans i tak dalej, trzeba dobrze wyglądać, bo nie wiadomo, gdzie złapią cię kamery i tak dalej. A więc no trzeba, no myślę, że jakby ludzie bardziej na to się zwracają na to uwagę, niż jak, nie wiem, wychodzą z domu do sklepu po bułki. Będziemy jechać od góry. Kapelusz H&M, no nie pamiętam jak kosztował, to jest bardzo dobra inwestycja, 4 lata temu kupiłem, jeszcze nie naruszony. Okulary bazarek w Egipcie. Koszulka Lumpex, spodnie z Lumpeksa i buty też z Lumpa. I torba, no w ogóle nie wiadomo skąd, z Adidasa.